Zapraszała Joanna Sikora, dziękujemy bardzo za relację. Na nietypowy piknik zdecydowali się dzisiaj także mieszkańcy Torunia, gotyckiego miasta, w centrum którego wyrosło kilka tysięcy metrów kwadratowych żywej trawy. Organizatorzy tak zwanego śniadania na trawie mają nadzieję, że w ten sposób uda im się zachęcić mieszkańców miasta do ekologicznego trybu życia.
Ekologia na prawdziwie wysokim poziomie. Piknik na trawie jak co roku przebiegał pod znakiem uśmiechu, dobrej zabawy przy dźwiękach muzyki. A przede wszystkim nauki. Wszystko po to, by zmieniać nieekologiczne przyzwyczajenia mieszkańców.
To jest istotne, żeby jakoś tak małymi krokami wdrażać pewne, pewne zachowania, może, może nawet stwarzać modę na, na pewien styl życia.
Organizatorzy namawiali więc do segregacji śmieci, kupowania lokalnych produktów czy korzystania nie z samochodu, a roweru. Ile osób udało się przekonać, nie wiadomo, ale impreza z roku na rok jest coraz popularniejsza.
To chyba tak naprawdę największa nagroda. Te osoby, które przychodzą rano i widzą trawę i dziwią się, a także ci, którzy przynoszą ze sobą kosze piknikowe, jedzenie, siadają razem ze swoimi rodzinami, no to jest rzecz, która naprawdę nas bardzo cieszy.
Większość uczestników już dziś deklaruje zmianę swoich przyzwyczajeń.
Staramy się robić to na co dzień, tym bardziej, że mając wnuków trzeba im jakiś przykład dawać. I myślę, że większość ludzi już w tej chwili też to robi.
Jak podkreślają jednak organizatorzy, wciąż jest dużo do zrobienia, dlatego już teraz zapowiadają powtórkę w przyszłym roku.
Oby dopisała pogoda, tak jak dzisiaj, a więcej o prognozie Magdalena